To pytanie towarzyszyło właśnie Pallotynom, którzy już w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym z Warszawy próbowali dotrzeć do Gdańska, żeby tutaj rozpocząć pracę duszpasterską pośród Polonii, ale wiemy, były to czasy inne. Gdańsk wolny, gdzie Polonia była bardzo mała, nieliczna, około trzynastu procent i ciężko było rozpoczynać jakiekolwiek duszpasterstwo polskie, bo wiemy, że władze nie sprzyjały i tak dalej. I nie udało się przybyć Pallotynom z Warszawy. Ale to, co się nie udało wówczas, udało się Pallotynom z Limburga. Tak jak wspomniał ksiądz Radek na początku, w dwudziestym ro-, dwudziestym siódmym roku, tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym, przybyli, jako że przybyli z Limburga, z Niemiec, a tu władze były niemieckie, więc łatwo było zakorzenić się tutaj i rozpocząć duszpasterstwo. I niedługo potem wykupili tutaj właśnie na skrzyżowaniu ulicy Niepodległości i Curie Skłodowskiej, wykupili restaurację, która była z basenem i z kortami, co tylko było. Wykupili i przekształcili to właśnie w pierwszy ośrodek duszpasterski. I rozpoczęli też pomoc w szpitalu, który był opodal, i wspierali bardzo mocno Polonię Polską, która tutaj była, za co już w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim ściągnęli na siebie ogromną nienawiść niektórych środowisk niemieckich. I do, do tego stopnia, że nazywali ich przyjaciółmi Polaków i wyszydzali ich wszędzie i przeszkadzali im w duszpasterstwie. I w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a więc nie, niewiele ponad miesiąc od rozpoczęcia drugiej wojny światowej, zajęli cały ten ośrodek tutaj i to wszystko przekazali dla ówczesnej Akademii Medycznej Narodowej, a Pallotynom zostawili tylko małą kaplicę, by mogli dalej kontynuować swoją pracę. A po wojnie już przyszli Pallotyni Polacy, Polacy z Polski, by z Warszawy, by przejąć ten właśnie ten ośrodek, ale nie udało im się odzyskać mimo różnych starań i prób i pism i podań do władzy, bo zostało to wszystko przez władzę przejęte jako mienie poniemieckie. Ale pozostała kaplica, która była takim dalej ośrodkiem duszpasterstwa, które prowadzili Pallotyni. I potem wiemy już, powstał ten kościół, powstała czterdzieści lat temu parafia i dalej to duszpasterstwo jest dzisiaj prowadzone. I możemy powiedzieć, że to duszpasterstwo jest dzisiaj bardzo bogate, bo pozostał ten wielki duch służby drugiemu człowiekowi. Przez szpital, przez wspólnoty, przez parafię, przez różne formy duszpasterstwa młodzieżowego i dziecięcego.
I jest kontynuowana ta piękna posługa w duchu nie tylko Maryi, która tak jak kiedyś w Kanie Galilejskiej mówiła, uczyńcie cokolwiek wam powie. Ta Maryja, która tutaj od samego początku towarzyszy Pallotynom, ona wskazuje, w jakim kierunku powinno iść to duszpasterstwo i co robić, żeby to Słowo Boże było mocno zakorzenione w sercach tej wspólnoty, ale było też niesione do tych chorych, którzy tutaj opodal w klinice, w szpitalach, nie tylko pobliskich, ale dalszych, było realizowane, było głoszone.